Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to Park Sawanna. Kolejna taka abstrakcyjno-logiczna gra, a ja jestem fanką właśnie takich gier abstrakcyjnych. I jest ona od 1 do 4 osób, od 8 lat i na 20-40 minut. W pudełku mamy instrukcję, 4 plansze graczy i to są nasze rezerwaty i one są dwustronne te plansze. Plansza główna punktacji i będziemy tutaj liczyć nasze punkty. Pudełko w środku się w ten sposób prezentuje, czyli bardzo ładnie. 4 lwy do wykorzystania w jednym z wariantów, 4 strażników po jednym w każdym kolorze i 4 surykatki po jednej w każdym kolorze. 4 składane pudełka i tutaj mieszczą się elementy naszych graczy. I muszę przyznać, że te pudełka są pięknie wykonane. Każdy gracz ma swoje pudełko. Tutaj na przykład otworzymy pudełko od gracza, który grałby ciemnym kolorem i on tutaj ma wszystkie swoje właśnie kafelki. Tak samo tutaj mamy kafelki z białym rewersem, niebieskim i brązowym rewersem. Także takie bardzo praktyczne pudełeczka w grze. Żeby przygotować rozgrywkę do gry Park Sawanna, należy umieścić naszą planszę punktacji i naszych strażników na polu 0 i gdzieś w pobliżu jednego lwa. Następnie gracze odrzucają do swojego pudełka drzewa i pożary, bo nie będą potrzebne w tym wariancie. I te nasze kafelki, które mieliśmy w pudełku, czyli te tutaj, tasujemy i układamy po prostu w stosie. A następnie, jak już mamy stos ułożony, to po kolei z tego stosu wykładamy nasze kafelki. Rządek pierwszy, rządek drugi, rządek trzeci, czwarty i tak dalej, i tak dalej. Ważne, żebyśmy sobie po kolei te nasze zwierzęta układali. Będziemy mieli właśnie z tych naszych kafelków stosik ułożony, odłożone pożary i drzewa. Na koniec zostaną nam dwa właśnie kafelki i my je ułożymy na dowolnym polu trawy. I przykładowo ja sobie dam tutaj koło swojej żyrafy ten kafelek i jeszcze tego słonia też właśnie gdzieś, może tutaj. I tak samo teraz drugi gracz musi te swoje kafelki, co mu zostały, ułożyć gdzieś. To sobie również da tutaj na samą górę, a tego da sobie tutaj. I jeszcze surykatkę dajemy tu, gdzie jest pole surykatki. Ja gram brązowym kolorem, a mój przeciwnik gra niebieskim kolorem. I zauważcie, że te nasze kafelki mają taki ciemny w naszym kolorze rewers. Ja będę miała właśnie brązowy rewers, a mój przeciwnik niebieski rewers. Ale zanim przejdziemy do naszej rozgrywki, istotne jest, żeby dowiedzieć się, że mamy kilka gatunków zwierząt. Mamy słonie, zebry, antylopy, żyrafy, nosorożce i tak dalej. I zauważcie, że mamy tutaj 3 pożary, 2 pożary i 1 pożar.
W grze będziemy mieli takie etapy, że będziemy odstraszać zwierzęta, te, które znajdują się wokół właśnie takiego pożaru, ale tylko te, które mają dokładnie tyle zwierząt na kafelku, ile pokazuje pożar. Czyli jeśli przy tym kafelku będą się znajdowały zwierzęta pojedyncze, to wszystkie te kafelki trzeba będzie usunąć. Jeśli przy pożarze z dwoma ogniami będą zwierzęta dokładnie dwa na kafelku, jak chociażby tutaj ten struś, to wtedy będziemy musieli usunąć kafelki, na których znajdują się dwa zwierzęcia. Nieważne, czy te zwierzęta będą miały wodopój, czy nie będą miały tego wodopoju i nieważne jakiego gatunku będą, musimy usunąć dwa zwierzęta przy pożarze z dwoma ogniami. I to samo z pożarem z trzema ogniami. Gdy będą znajdować się wokół tego pożaru kafelki, które mają trzy zwierzęta na tym kafelku, to te zwierzęta również będziemy musieli właśnie usunąć, czyli trzy zwierzęta. Na koniec gry za każde puste pole drzewa otrzymamy 3 punkty, a za każde puste pole trawy otrzymamy 1 punkt, a więc warto nie zasłaniać też tych naszych drzew i warto nie zasłaniać tej naszej trawy. Ale podczas rozgrywki czasami być może nie będziemy mieli wyjścia i będziemy musieli zasłaniać właśnie trawę albo drzewa, żeby zdobyć większą liczbę punktów. No i oczywiście nie możemy kłaść naszych zwierząt na polach z pożarem i na polu ze skałą. W swojej turze gracz po prostu wybiera jedno ze zwierząt ze swojej planszy, a następnie pozostałe osoby wybierają te samo zwierzę. A więc przykładowo sobie pierwszy gracz weźmie tego słonia, obróci go na drugą stronę i musi on być właśnie taki ciemniejszy i kładzie sobie go w tym miejscu i już nigdy nie będzie mógł go poruszyć, bo jest rewersem do góry. I oczywiście drugi gracz robi to samo, czyli musi wziąć tego samego słonia u siebie z planszy i teraz gdzieś go dać. I powiedzmy, że on go sobie da też jakoś tutaj, bo akurat tak się złożyło, że mają oboje gracze właśnie słonie po prawej stronie u góry. No i teraz kolej przyszłaby właśnie na drugiego gracza, z tym, że jeszcze mamy tutaj te surykatki, które pomagają nam zaznaczyć pole, z którego zabraliśmy zwierzę, bo możemy czasami zapomnieć, jak będziemy mieli już tutaj taki inaczej poukładany teren, to ta surykatka pozwala nam zaznaczyć, z którego pola wzięliśmy zwierzę, bo nie możemy na to samo pole ułożyć tego zwierzęcia. I teraz przykładowo drugi gracz by sobie wybrał jakieś właśnie też zwierzę. On weźmie sobie też żyrafę, zaznaczy surykatką, że wziął z tego pola żeton, to znaczy, że nie może położyć na tym polu tego zwierzęcia z powrotem i sobie obróci też żyrafę i dają tutaj, bo tutaj ma wolne pole. Teraz ta surykatka wraca z powrotem na swoje pole. I teraz tura przeszłaby do następnego gracza. I gramy w ten sposób, aż się nie zapełnią nasze właśnie plansze takimi polami z rewersami do góry. I ona jest tutaj. No i dają w jakieś wolne miejsce. No ale niestety nie ma takiego pustego miejsca, więc dają sobie tutaj.
No więc rozgrywka będzie przebiegała płynnie, bo my po prostu wybieramy kafelek i wszyscy wybierają ten sam kafelek, a następnie odwracamy taki kafelek wybrany przez nas i układamy go w wybranym miejscu. I musimy patrzeć na różne aspekty, bo na koniec gry będziemy liczyć grupę zwierząt i ta grupa zwierząt musi się znajdować co najmniej przy jednym wodopoju, żebyśmy mogli pomnożyć punkty właśnie za te zwierzęta. A jak będziemy mieli 3 wodopoje, to pomnożymy ilość zwierząt razy 3. A więc wbrew pozorom zadanie nie jest takie łatwe, bo będziemy musieli sobie to ładnie poukładać i jeszcze zwracać uwagę na pożary, drzewa, trawę oraz na wodopoje. No i jedziemy dalej z naszą rozgrywką i tutaj mamy 3 nosorożce przy pożarze z 3 ogniami, a więc na pewno będziemy chcieli się pozbyć tych nosorożców z tego miejsca, żebyśmy ich nie stracili na koniec gry. I układamy je tutaj. Następnie drugi gracz tak samo musi znaleźć te 3 nosorożce i to jest ten kafelek. Następnie odwraca go i wymyśla sobie miejsce, gdzie mógłby dać te nosorożce. No daje tutaj, bo chcemy zatykać nasze dziury i nie chcemy zasłaniać naszych drzew oraz trawy, ale jednak też chcemy budować grupy zwierząt. No i teraz właśnie drugi gracz będzie chciał sobie wybrać jakieś zwierzę. I niech to będzie ten struś pojedynczy z wodopojem. Damy go tutaj na trawę i w razie czego tutaj sobie ułożymy właśnie strusie. I teraz pierwszy gracz również musi znaleźć takiego strusia z wodopojem i już go znalazł. I będzie go chciał dać tutaj, ponieważ ten pożar nie będzie dla niego groźny, bo jest tylko jedno zwierzę na tym kafelku. I teraz znowu pierwszy gracz i on by chciał sobie przenieść może tego słonia pojedynczego i da go sobie jeden kafelek wyżej. I teraz drugi gracz również szuka sobie słonia. Troszkę kiepsko, bo wziął go stąd i też by chciał go tutaj położyć, no ale nie może. Dlatego trudno, zasłonimy sobie tutaj jedno drzewo, bo nawet jakbyśmy chcieli dać tutaj, to ten pożar by nam spłoszył naszego słonia, bo jest pojedynczy, więc jedyne miejsce, żeby był bliżej tych słoni, musieliśmy dać tego słonia tutaj na drzewie. I teraz drugi gracz chciałby jakoś te zebry sobie połączyć, a więc odwróci ten kafelek z 3 zebrami i da sobie go tutaj. Następnie pierwszy gracz również musi znaleźć 3 zebry i one są tutaj. I my się zastanawiamy, bo też troszkę kiepsko, bo my tutaj zaczęliśmy u góry zebry układać, więc też byśmy musieli siłą rzeczy zasłonić drzewo, no bo chcielibyśmy jak najwięcej punktów za zebry, a zebry zaczęliśmy tutaj u góry układać. I gramy w ten sposób, aż zapełnimy całą naszą planszę i wtedy przystąpimy do podliczania punktów. Oczywiście jeszcze używamy tych naszych surykatek, żeby zaznaczać pola, z których zabieramy nasze kafelki, żeby przypadkiem nam się nie pomyliły. No ja akurat pamiętam zawsze, z jakiego miejsca biorę kafelek, ale po to są te surykatki, żeby nam w tym pomagały. I jeszcze tutaj mamy na dole takie informacje, że za trawę dostajemy 1 punkt, za drzewo dostajemy 3 punkty i nie możemy kłaść na skałach oraz na pożarach naszych kafelków.
Koniec gry następuje wtedy, gdy już wszyscy gracze ułożą swoje plansze całkowicie, rewersem do góry, jeśli chodzi o kafelki. I wtedy przystępujemy do liczenia punktów i nasz lew będzie nam odmierzał wszystkie etapy rozliczania punktów, czyli najpierw sprawdzamy małe pożary, średnie pożary i największe pożary. Tutaj akurat widzimy, że żadne zwierzę nie zostanie odstraszone przez pożar pojedynczy. I tak samo przez ten pożar, i tak samo przez pożar z trzema ogniami. Jeśli chodzi o drugiego gracza, to tak samo. Tutaj nie mamy żadnego odstraszonego zwierzęcia. Tutaj również nie mamy. Natomiast tutaj niestety musimy odrzucić ten kafelek z zebrą i nosorożcem, ponieważ tutaj są dwa zwierzęta. Jak dobrze pamiętamy, to dwa ognie odstraszają dwa zwierzęta. I teraz przechodzimy do obliczenia punktów za trawę i za drzewa. I ten gracz ma 4 drzewa i jedną trawę. Natomiast ten gracz ma 3 drzewa i 2 trawy. Oznacza to, że za trawę i za drzewa pierwszy gracz otrzymał 11 punktów, a drugi gracz otrzymał 13 punktów. I teraz będziemy obliczać nasze grupy zwierząt. Zacznijmy od żyrafy i będzie się liczyło, do ilu wodopojów te żyrafy mają dostęp oraz inne zwierzęta. Gdyby się okazało, że przekroczymy 100 punktów, to kładziemy wtedy naszą surykatkę na tym polu na środku, jeśli oczywiście przekroczymy 100 punktów. I teraz obliczamy nasze żyrafy. Tutaj są dwie pojedyncze, ich nie liczymy, bo one nie mają dostępu do wodopoju. Natomiast te żyrafy jak najbardziej mają dostęp do wodopoju. I tutaj mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 żyraf razy 1 to jest 7. A jeśli chodzi o drugiego gracza, to on ma tych żyraf troszkę chyba więcej, bo jest tutaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 żyraf i mamy tutaj wodopój oraz tutaj wodopój, czyli 10 razy 2 równa się 20. Następne w kolejce są słonie, czyli będziemy rozliczać nasze słonie. I ten gracz ma najwięcej słoni tutaj. I jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i już więcej nie mamy. Natomiast te 8 słoni ma dostęp do dwóch wodopoi, bo tutaj jest słoń przy wodopoju i tutaj jest słoń przy wodopoju. Czyli 8 razy 2 to jest 16. I to samo drugi gracz. I tutaj drugi gracz ma największą grupę słoni. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Również 10 i tutaj jeden wodopój i drugi wodopój, czyli znowu 20 punktów. Teraz w kolejce są nosorożce, a więc policzymy sobie największą grupę nosorożcy i widzimy, że one są tutaj po prawej stronie planszy gracza. I liczymy sobie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, czyli bardzo ładny wynik, bo 10 nosorożcy i jeszcze widzimy, że one mają 3 wodopoje. Jeden wodopój, drugi i trzeci. Czyli 10 razy 3 to jest 30.
A drugi gracz będzie liczył sobie teraz właśnie nosorożce i ma ich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To jest jego największa grupa, 7 nosorożcy, ale niestety chyba ma tylko jeden wodopój, czyli otrzymuje 7 punktów. Kolejne są zebry na naszej liście, czyli liczymy sobie największą grupę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I mamy 10 zwierząt razy raz, dwa, dwa wodopoje, czyli 20 punktów. Drugi gracz tutaj niefortunnie ma kafelek taki na uboczu, niestety nie może go policzyć, ale liczy sobie największą grupę, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 5 zwierząt razy 1 i 2. Czyli to będzie 10 punktów za zebry. Kolejne są antylopy, czyli tutaj mamy antylopy największą grupę tak w środku, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I widzimy, że te antylopy mają dostęp tylko do jednego wodopoju, czyli zdobywamy 8 punktów. Następnie drugi gracz policzy sobie swoje antylopy i one znajdują się tutaj. I mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 antylop i też tylko jeden wodopój, bo tego nie liczymy, bo tutaj nie ma żadnej antylopy. Czyli tutaj będzie 7 punktów. Ostatnie na naszej planszy są strusie. I teraz sobie policzymy właśnie strusie. Najpierw u drugiego gracza dla odmiany. I tutaj mamy taką gromadkę 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 strusi i tylko jeden wodopój, czyli 7 punktów. A jeśli chodzi o pierwszego gracza, to on tutaj ma najwięcej strusi u góry, ale niestety chyba nie zauważył, że nie ma dostępu do żadnego wodopoju, więc tutaj prawdopodobnie dostanie 0 punktów, bo tutaj mamy jednego strusia, to dostaniemy ewentualnie jeden punkt za niego, żeby cokolwiek dostać. Tutaj też mamy jeden punkt i tutaj też taki samotny struś. A więc tutaj sobie niestety pierwszy gracz nie zauważył, że nie ma żadnego wodopoju, ta jego grupa strusi. Więc zostaje sobie tylko jeden punkt za tego strusia pojedynczego z wodopojem. I jak już podliczyliśmy wszystkie punkty za nasze zwierzęta, za wszystkie stada, wliczając w to nasze wodopoje, bo tylko w ten sposób zdobywamy punkty w grze Park Sawanna, to gracz z największą liczbą punktów wygrywa grę. I tutaj pierwszy gracz zdobył 93 punkty, a drugi gracz zdobył 84 punkty. Gdyby doszło do remisu, to wtedy wygrywa gracz, który ma najwięcej pól z trawą. Czyli w tym przypadku drugi gracz ma jedno pole z trawą, a pierwszy gracz ma dwa pola z trawą. Więc gdyby był remis, to patrzylibyśmy, ile mamy odsłoniętej trawy na naszej planszy. W grze Park Sawanna mamy jeszcze wariant z naszymi lwami, czyli mamy taki mipelek lwa dodatkowo, którego musimy umieścić gdzieś na naszej planszy na samym początku i przykładowo umieszczamy go tutaj. I za każdym razem, gdy będziemy chcieli jakiś kafelek położyć na polu, na którym znajduje się lew, to będziemy dostawali punkty za zwierzęta, które znajdują się na tym kafelku. Czyli będziemy zdobywać więcej punktów.
za naszą sawannę. Czyli przykładowo chciałabym te słonie sobie przemieścić, 3 słonie, akurat w to miejsce, gdzie jest lew. No to sobie zabieram tego lwa i kładę słonie i dostaję 3 punkty. Od razu zaznaczamy to na naszym torze, że dostajemy 3 punkty, ponieważ znajdują się 3 zwierzęta na tym kafelku, które zostały położone na polu, na którym leżał lew. I teraz tego lwa możemy sobie przemieścić na dowolne pole, albo na puste pole, albo na trawę, albo na drzewo. Ale my sobie damy go na puste pole, żeby kolejne zwierzęta sobie dać właśnie na te pole tutaj i znowu dostać punkty za naszego lwa. Jeśli już całą planszę uzupełnimy, to wtedy podliczamy punkty w taki sam sposób jak w standardowej wersji. Czyli tylko taka różnica, że dostajemy punkty za zwierzęta, gdy umieścimy kafelek na polu, na którym znajdował się lew, bo ten lew to jest taki nasz strażnik. W grze Park Sawanna mamy jeszcze inne warianty gry. I tutaj mamy tryb solo, zmienne przygotowanie oraz wariant dla dzieci. Więc jeśli ktoś miałby ochotę na inny wariant rozgrywki, to jak najbardziej może taki sobie przygotować, czytając instrukcję. Dziękuję za uwagę, a to była gra Park Sawanna.